I can face the battle that's in front of me. I won't be overcome by the darkness. Push me farther.
Cześć, z tej strony Sanek, bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Na początku 218 mixtape'u dawałem widzowi kupon 50 SM, bo twierdził, że kod, który dostałem za bycie Forge Masterem, mu nie działa. Chciałem być fair, dałem mu kupon SM. I tutaj teraz tak jak mówiłem, rozdawanie tych petów, które dostałem, a także część EQ, plus tutaj ludzie będą jeszcze mi dawać różne rzeczy do rozdania, więc plus ja coś od siebie dodałem, jakieś tam wony później, z tego co pamiętam. Więc tutaj macie zwycięzców, którzy otrzymali ode mnie te nagrody, te pety. Pety zostały rozdawane po kolei, od tych chyba najsłabszych do najdroższych, tam na końcu potem będą te Alastory, jakieś malejki lepsze, droższe, tamten pet Alastor warty ze 150 wonów, plus minus. I pozdrowienia i podziękowania dla gracza Cortullo, a także Yashomitsu i innych osób, które coś dały od siebie jeszcze tutaj na tym live, którym rozdawałem te itemy.
I brave the scars and fading hope, lay torn apart, missing home. I hate guitar, I hate myself, mind who I tell, nobody helps. A shooting star, a wishing well, this broken heart's empty shell. Don't be mad at me, 'cause I'm giving up. No apology, just for being honest. All the misery, now I'm getting nauseous. And my suffering, just like you promised. There's our history, I'm not digging up. There's our enemy, slowly gaining on us. All the victory, everything it costs. It's like I'm losing my light in the darkness. Writing hurt, even just a small notation. Every verse won't hit impossible expectations. Write your own song by yourself. Hit one note wrong, I will tell. Now immune to all your doubts, not out of tune, I've tuned you out.
I hate guitar, I hate my soul, gave up on both 8 months ago. I braved the scars and fading hope, lay torn apart, missing home. I hate guitar, I hate myself, mind who I tell, nobody helps. A shooting star, a wishing well, this broken heart's empty shell. Don't be mad at me, 'cause I'm giving
A tutaj ulepszanie talizmanu mroku magicznymi kamieniami. Było 38 prób, kto pamięta, tutaj 39 i za 40 próbą wbiło talizman mroku na plus 50. Możliwe, że tych prób było więcej, ale zostaniemy przy tym, że za 40 magicznym wbiło na plus 50 talizman. I tutaj jedna próba na plus 51 i niestety niepowodzenie. A tutaj próba ulepszenia runicznego miecza widzowi.
Prison bars, these prison bars, these prison bars.
I don't really want it. It's all the same to me. I don't really want it. I don't really want it. I don't want the white picket fence and the 10-car bay and the bright green grass and the white gold chain with the, yeah. I just wanna say thanks to the ones who stay at the end of the day, but I can't say shit when I feel like this. Sapphire tears with the iced out wrist. All those years and I can't do shit. Yeah, the fire inside burned out 'cause I miss you. Yeah, 'cause I can't break away. When I'm locked in the chains, my mind is living in yesterday. About time that I stop, but I cannot keep my fear of falling off the edge from you. Tell my mother that I love her and my father that is true. And the lightning strike in the dead of night, so don't you go too far. The thunder in the distance is the rhythm of my heart, it beats for you. Yeah.
Podczas kucia runika były dwie próby, podręcznikiem na plus 8 niestety zakończone niepowodzeniem i tutaj oddawanie runika plus 4 widzowi. A tutaj miksowanie naszyjniku z łez, bonusów 1-5 i celowanie w HP, kryt, strzałem mdlenie, takie bonusy. I później jeszcze będzie miksowanie 6-7 bonu i tam będę celował albo w 50 wartości, albo 8 na metki, albo 5 na bossy.
But I can't say shit when I feel like this. Sapphire tears with the iced out wrist. All those years and I can't do shit. Yeah, the fire inside burned out. I don't want the white picket fence and the 10 car bay and the bright green grass and the white gold chain with the, yeah. I just wanna say thanks to the ones who stayed at the end of the day, but I can't say shit when I feel like this. Sapphire tears with the iced out wrist. All those years and I can't do shit. Yeah, the fire inside burned out 'cause I miss you.
Is there anything else that I can't see? Blinded by this substance atrophy. If anyone else could see what I see, broken reflection staring back at me. There's something else ringing in my head.
W bonusy 1.5 niestety nic ciekawego nie siadło, ale za to wbiłem 50 wartości magicznego ataku w 6-7 bonus i to raczej pójdzie na handel ten naszyjnik.
I feel a presence that I can't ignore, no. Always wanted something more. I'm so afraid I lost it all. Do you believe in second chances?
Tutaj najemnicy ukończyli pomyślnie Dunga, dostałem dwa srebrne pudełko kart potwora i dwie karty potwora, plus zielone poty poleciały.
Broken down,
A tutaj kolejna próba na wbicie 30 poziomu konia i niestety znowu niepowodzenie.
in time. Hope I feel an insurrection. Create the life I wanna live. In the past I felt misery. It's made me who I have become. Is it
A w tle mieliście bonowanie talizmanu błyskawicy, ulepszenie go na +1, dokupiłem trutę, dokupiłem branzę z jednym bonem i wysłanie tych itemów pewnemu widzowi, który pisał mi na Instagramie, że potrzebuje mojej pomocy na Polsce. A tutaj materiał z ulepszania szaty aury na 190 poziom i pamiętajcie, szata aury jest ulepszana do 250 poziomu, wtedy daje 25% absorpcji, najlepiej dodać sobie naszyjnik z łez z metkami bossami w 6-7 bonie i wtedy jest do handlu na 250 poziomie. A tutaj powrót do materiału z rozdawania itemów zwycięzcom.
So afraid I've lost it all. I feel it consume me, it's suffocating me alone.
I'm holding on, I see the light. I'm trapped in this cycle, releasing a cycle. Awaken me, I feel alive. I can't believe it.
A tutaj jeszcze kilka słów o konkursie. Do wygrania 50 SM. Co trzeba zrobić, żeby wziąć udział? Należy zostawić lajka, komentarz z nickiem z serwera Polska i suba. I zostanie wyłoniony jeden zwycięzca, chyba że będzie duża aktywność, no to dwóch zwycięzców wyłonię.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying.
Pamiętajcie, że to był live z kwietnia. Po otwarciu poleciały trzy białe połyskujące perły i jedna na oko była warta w tamtym czasie około 15 wonów. Tutaj jeszcze żółte lsie odłamki rozdawałem. Ostatnią rzeczą, jaką rozdawałem, był mityczny smoczy granat bez skazy. Rozdałem go i dostałem kolejne itemy do rozdania.
And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still Go.
I'm not sure when I lost my faith. I know I spent too many days falling out of.
We wcześniejszym mixtape'ie wspominałem, że będzie rzut dwóch znakomitych mitycznych granatów na wyborny. Zrobiło wyborny i to nie byle jaki, a perfa zrobiło max P, do P i odzysk P. Ulepszanie granata do plus 6 u alchemika na bazarku i pamiętajcie, że tyle jaku miałem do rozdania, że to będzie w dwóch mixtape'ach, tutaj jest część, reszta będzie w następnym mixtape'ie i jeśli komuś się nudzi, może wycenić, ile itemów zostało, o jakiej wartości rozdane tutaj w tym mixtape'ie.
For tonight, and I've met all your demons. I know their face and they know mine. I might be wrong, but I could be right. We don't belong to any side, but when I'm with you, I feel alive. We're out of place in this wild world, so take my hand, don't say a word, and I run with you. I know the way. And I felt all the same fears, just forget them for tonight. And I've met all your demons, I know their face and they know mine. And I was never an angel, but I still think that we can fly. I've come back to life, you brought me back to life. You brought me back to life.
I tutaj dalsza część miksowania tego naszyjniku z łez, w którym w 6-7 bonie wbijam 50 wartości ataku i w bonach 1-5 wiadomo celuję w HP krytą dynię strzały.
And I felt all the same fears, just forget them for tonight. And I've met all your demons, I know their face and they know mine. And I was never an angel, but I still think that we can fly. I come back to life, you brought me back to life. You brought me back to life. Lost in my own way, I'm tired of waiting. I came here to say you can't fix me.
The last time we talked, I ran into a landmine. I could feel the shrapnel as it flew by to confirm the ending of the peacetime. I subverted when I said, you're falling away, you're tired of chasing. You came here to say you can't fix me. Lost in my own way, I'm tired of waiting. I came here to say you can't fix me. A blue sky grazes clouds descend upon a new smile, slowly changing when the flood design manifests a sickness in the bloodline, permeating through my head. You're falling away, you're tired of chasing. You came here to say you can't fix me. Lost in my own way, I'm tired of waiting. I came here to say you can't fix me.
I tutaj tak jak chciałem, wbiło HP, omdlenie, kryt, strzały, tylko nie maksy, bo wbiło 2 KP, 2 kryta, 10 strzały, 5 omdlenia i miksuję to dalej.
They are my only friends, so stick it out with me till the end. So sign your name.
I ostatnia zmianka i niestety nasz nick zostaje dalej do miksu i życzę wam wszystkim wesołych świąt, a także udanego Sylwestra. I tutaj na koniec wam jeszcze dodaję coś, co jest na bieżąco teraz w Metinie, czyli podczas przerwy technicznej 28 czerwca została otwarta rejestracja na serwerze Polska. Max 3 konta z tego co słyszałem można stworzyć, max 3 konta dziennie, ale wraz z otwarciem rejestracji na Polsce została zamknięta rejestracja kont na serwerze Polyphemus. I tu też informacja taka, zmiany w regularnych eventach na serwerach starych, czyli od 3 września zostaną pozmieniane różne rzeczy, dodają do dropu rady, delikatne sukno, tu są pozmieniane godziny w niektórych rzeczy, ale na plus wychodzi to, że macie ten puzzle rybackie, a także drop blasków z potworów w różnych dniach, to się tam zmienia co jakiś czas, tutaj wszystko podane. Pierwszy weekend od 3 września, drugi weekend od 17 i potem jest ten 1 październik. Różne zmiany są tutaj, na plus bym powiedział, i to już powinno być wprowadzone dawno, dawno temu. I to jest aktualne cały czas, Polska otwarta, Polyphemus zamknięty i ciekawe kiedy to zmienią. A zatem przechodzimy do losowania. Pierwszym zwycięzcą jest Mateusz, a drugim Kraken. Gratulacje, mam nadzieję, że kupon się przyda. I na końcu jak zwykle jakieś pozdrowionka.
What you say, what you say, what you say, you know me better. Do you see a better me? Do you see, do I seem dead inside? What you say, what you say, what you say, you know me better. Do you see a better me? 'Cause I need to know if he's still around for me. What you say, what you say, what you say, you know me better. Do you see a better me? Do you see, do I seem dead inside? What you say, what you say, what you say, you know me better. Do you see a better me? 'Cause I need to know if he's still around for me. Say, don't you say
No i to by było na tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!
with these demons around, I try to drown my pain and wash away every better part of me. Every better part of me.